Cześć, dzień dobry. Jesteśmy tak naprawdę w przededniu nowego Majora, a co za tym idzie, mamy znowu do zrobienia PICK'EM pierwszy. E, także co, no, bez przedłużania, zaczynamy. Myślę, że y, będzie to na tyle. Zrobimy trochę taki YOLO PICK'EM. Y, myślę, że przede wszystkim na trzy zero damy ekipę Xantaresa. Eternal Fire, no to jest drużyna, która może zrobić, wydaje mi się, spokojnie trzy dwa, trzy jeden, jak właśnie nawet trzy zero. Co więcej, no ryzykownie trochę, nie będę ukrywał, ale będzie git, dobra. Dalej myślę dwa pewniaczki, czyli na pewno N C G dwa. E, co dalej? Astralis. No zapewne Vitality. No i co? Koniec. <laughs> Koniec łatwych wyborów. Eee, zrobiłem sobie ściągaweczkę. Mhm. No myślę, że Liquid to jest zawsze Liquid. I na pewno na Majorze będzie solidnie. Mhm. Dobra, dobra, dobra. No i teraz naprawdę zaczynają się schody. Imperial, Imperial gra z kim? Ze Spirit. No to raczej będzie równy meczyk. Ten pierwszy meczek jest ważny na pewno, ale myślę, że powinni. Bad News Eagles chyba z Eternal Fire, no właśnie. Tyle, że to jest drużynka, która na pewno jest na fali. Przeszła R M R-a. Yy, zrobił się na nią, myślę, całkiem niezły hype i myślę, że to ich może ponieść. Dlatego ich tutaj też wsadzimy. Dobra. Dobra, dobra. No i mamy jeszcze dwa piki. Na zero trzy dałbym albo tych dziewięć Z, albo bym dał I H C. Z tego względu, że yy, no myślę, że możemy nazwać to średniakiem Ameryki Południowej, tak samo jak i drużynę z Azji, to nie będzie C S na poziomie europejskim. To jest taki fifty fifty, wydaje mi się, i one się będą mierzyć ze sobą na, yy, na wyniku zero dwa. No i powiedzmy, że damy to dziewięć Z. A jeszcze w sumie Renegades jest. Ale Renegades chyba jakoś na majorach też zawsze dosyć solidnie, także myślę, że stawiam, że nie wyjdą, ale jeden trzy, znaczy tak, dobrze, jeden trzy to jest minimum. Co oni osiągną? Yy, dobra, no i mamy ten ostatni pik jeszcze, prawda? Jeszcze jest M I B R tutaj. Mm.
Outsiders. Wydaje mi się, że nie, choć zobaczymy. Dobra, wiecie co? Dajmy Imperial po prostu. Posłuchajmy się tej pierwszej myśli, która była wcześniej i tak, zaktualizuj typowania. A żeby nie było, że taki krótki odcineczek, to jeszcze sobie przygotowałem, chociaż tak wiadomo, yy, dosyć symbolicznie, ale trzy kapsułki. O, może zrobimy tak, że teraz co wyleci z tych albo M I B R, albo yy, Imperial, jeżeli się uda, albo M I B R. Coś z tej trójki wyleci, to, to wsadzimy do PICK'EMu. Dobra, idziemy, zobaczymy, jak się dzieje. Aj, szkoda, ale mam P G L-a po prostu. No spoko. Całkiem też pasuje do wstępu. <laughs> Dobra, druga. Astralis. No to, to raczej pewniaczek. I ostatnio zobaczymy, czy jakiś proroczy PICK'EM to będzie, że wybierze nam tą drużynkę. Forze? No Forze chyba jednak nie, wydaje mi się. O, świecące. Nawet ładne. Spoko. No dobra. To jednak zostawiamy taki PICK'EM. Mamy wszystko. Miejmy nadzieję, że się sprawdzi. No myślę, że jak potrzebujemy zawsze pięciu, prawda, to myślę, że jeden, dwa, trzy, cztery, pięć to jest taki naprawdę solidny, no może nie tyle co pewniaczek, na przykład patrząc na Liquid właśnie, ale myślę, że powinni sobie dać radę, także, także powinno być dobrze, no. Miejmy nadzieję. Dobra. Zapraszam oczywiście na streamki, na poprzednie odcinki, zostawcie łapeczkę. Tyle. Do następnego. Na razie.